Hej, witam Was w poradniku plastycznym. Dziś chcę Wam pokazać, jak zrobić prostą, śliczną i małą gwiazdkę origami. Więc zaczynamy. Gdy mamy kartkę, odmierzamy 1 cm szerokości i go zaznaczamy. O tak. A teraz w ten sposób odmierzamy 20 cm. O tak. I rysujemy taką prostą linię. Tak. I teraz dołączamy i wyjdzie nam taki paseczek. Teraz musimy go wyciąć. A więc bierzemy nożyczki i wycinamy nasz paseczek. Tak. I gdy mamy już wycięty swój paseczek, reszta papieru nie będzie nam już potrzebna, także możemy ją odłożyć. Teraz bierzemy paseczek i go skręcamy. A jak go skręcamy? O tak.
O tak. Może z tej strony pokażę. Gdy mamy tak, bierzemy i skręcamy w ten sposób. Teraz bierzemy końcówkę tego i wkładamy do środka. O tak. A teraz robimy taki jakby supełek, ale nie pozwalamy, aby kartka nam się zgięła. I ten supełek doprowadzamy aż do końca, do końca, do końca. O tak. I teraz to ściskamy. Ten mniejszy pasek, co nam został, to go obcinamy kawałek i zaginamy właśnie tu, tak do środka, chowamy go. A teraz robimy naszą gwiazdkę. Bierzemy ten długi pasek, który nam został i zakładamy go tak w tą stronę i zginamy. Widzicie? Teraz nam się układa, abyśmy go zgięli tutaj. Więc go zginamy w tym miejscu. A teraz nam się ułożył, abyśmy go zgięli tutaj, w tym miejscu. Widzicie? Samo nam się układa tam, gdzie mamy go zginać. I zginamy. Teraz nam się ułożyło tutaj, także zginamy tutaj. I ułożyło nam się tutaj, także zginamy tak. I teraz to, co nam zostało, zaginamy pod ten paseczek. I wychodzi nam coś takiego. Ale to jeszcze nie jest do końca gwiazdka. Teraz trzeba palcami ścisnąć te boki. Boki, nie wiem, jak to jeszcze można nazwać. Ściskamy to tak, aby powstała nam gwiazdka.
O tak. I gdy już ścisnęliśmy wszystkie rogi, powstało nam coś takiego. I to jest właśnie nasza gwiazdka. O tak bliżej kamery jeszcze pokażę. O tak. Odwrócimy gwiazdkę. I wygląda tak. I to jest właśnie już koniec naszego filmiku. Myślę, że gwiazdka jest śliczna, bardzo prosta w wykonaniu i jest to sposób wykonywania origami, dlatego bo nie był potrzebny nam w ogóle klej. I jeśli Wam się podobało, łapkujcie, a jeśli chcecie więcej takich filmików, to subskrybujcie mój kanał. Dziś jest drugi dzień świąt, dlatego życzę Wam wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, miłości, pieniędzy i wszystkiego, wszystkiego co najlepsze. I tego, czego sami chcecie. Ostatnio w moim filmiku mówiłam, że prawdopodobnie będę nagrywać challenge z moją przyjaciółką. I właśnie przedwczoraj u niej byłam i ona się zgodziła. Także w najbliższym czasie powinien pojawić się pierwszy odcinek naszego challenge'u. Także jeszcze raz pozdrawiam, wesołych świąt i cześć.